Dzień dobry, moi milusińscy.
Cześć wszystkim!
Witamy w Prasówce.
Vogule Poland!
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, szkaluj i opluj.
Party, imprezowa gazeta.
Fan, fan, fan.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ma tutaj swoją rubrykę na gorąco. Uff, zrobiło się, nie? Zrobiło się. Dominika i Michał Wiśniewski. <laughs>
Słowo Michał było na drugiej stronie i Adam już pogubił po prostu.
Takie byłem skołowane. Dominika Wiśniewscy? O co chodzi?
<laughs>
<laughs> No dobra, okej.
No dobra, do brzegu.
Już mówię, o co chodzi. Będą ze sobą rywalizować na parkiecie show Taniec z gwiazdami. Wow! Wow, tego się nie spodziewałem. No ale dobra, poczekajcie od początku. O tym, że Dominika Tajner-Wiśniewska zatańczy w nowej edycji Tańca z Gwiazdami, wiadomo było od końca grudnia. Jak jednak ustaliło Party, na parkiecie show zobaczymy też jej męża Michała Wiśniewskiego. Znaczy tak. Ja, możecie powiedzieć, że jestem wróżką. Może jestem. Nie zdradzę tego.
Może jesteś. Nie, nie możesz.
Ale ja wiedziałem, że tak będzie. To było do przewidzenia. On przecież już pojawił się w ostatniej edycji, jak tamten potwór mały coś tam robił na parkiecie. Więc tak, wystąpił.
A no tak, bo on tam, bo Little Monster tańczyła do piosenki Ich Troje.
Tak.
Ja już wyparłem to z pamięci.
Tak. No, nie oszukujmy też, Michał ma parcie na szkło, bo no, ostatnie lata nie są najowocniejsze dla niego artystycznie, więc no ma to sens, tak?
Bo jest...
Ma to sens. No ciekawy zabieg, powiem ci.
Znaczy mnie to trochę bawi, bo w ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami też miała być para, która będzie ze sobą rywalizować.
Czyli?
Beata Tadla i Kret.
A myślisz, że to jest klątwa Tańca z Gwiazdami?
I że oni się rozstaną przed pierwszym odcinkiem.
Tuż przed programem? Uuu, to by było niezłe. Znaczy, to jest w stylu Michała, bo on już miał 10 żon.
No nie wiem. No dobra, ale już z tą żoną jest od jakichś 10 lat. Jakby już chyba zakończył ten etap.
Myślisz, że już jest za stary na zmianę?
No może już mu się nie chce, no. Chociaż będzie tańczył w tańcu.
No właśnie, czyli może mu się chciać. Tango. Tango milonga.
Ech.
No dobra, ale w ogóle zacznijmy od tego, co też jest ciekawe.
To od strasznie wielu rzeczy zaczynamy.
Zaczynamy, no bo to jest taki początek, no to się zaczyna. Że Dominika będzie występować jako gwiazda.
Tak, a znana jest z tego, że jest żoną Michała
Oraz córką...
Apoloniusza, czyli byłego trenera Adama Małysza.
Tak. W sensie jakby nie mam nic przeciwko temu, tylko właściwie nie wiem, czym ona się zajmuje. Prócz robienia sobie tatuaży na rękach.
Z imieniem Michał.
Bardzo ładny tatuaż.
Piękny tatuaż, Michał.
Tak.
Jakby zapomniała, wiecie, o co chodzi.
Jak mam na imię?
Jak ma na imię ten koleś, co obok niej leży, to ma tak na całym tym.
Prosta sprawa.
Prosta sprawa, takie ściągi się robiło kiedyś w szkole, nie?
No to ona ma ściągę właśnie, kim jest jej mąż.
Ma ściągę. Sprytnie, jednak Dominika. Czyli jednak zasłużyłaś na miano gwiazdy. Ale tutaj podobne będzie starcie w sumie jak Justyna Żyła też, nie?
Mhm.
Justyna Żyła też jest znana z...
Z tego, że jest byłą już chyba żoną
że jest... Nie wiem, czy już oni są po rozwodzie, a...
Piotra Żyły, czyli też jest znana z bycia żoną.
I on jest skoczkiem. A jej ojciec Dominiki był trenerem skoczków. To wszystko jest jakoś połączone.
To wszystko się łączy jakoś ze sobą, tak, zdecydowanie.
Co, niby przypadek, tak? A Michała żona była Mandaryna, tancerka.
A jeszcze on ma czerwone włosy, a czerwony to jest kolor miłości.
I pół flagi Polski.
A ona jest blondynką, czyli razem tworzą Polskę. Michał i Dominika.
No dobra, no ja jestem ciekaw, co na to wszystko Mandaryna. Czy będzie kibicować swojemu byłemu mężowi? No bo ona jest przecież professional dancer.
No właśnie. No i co?
No i co? Będziesz?
Mandy?
Będziesz? Tak? Nie wiem. Nie? Nie.
Przechodzimy do tematu, którym żyje Polska po prostu od...
Tak. Wiem, że czekaliście, aż poruszymy go. To jest ten moment. To się dzieje w tej chwili.
Tak, to jest ten moment. Poruszamy temat Zenka Martyniuka oraz jego syna Łapserdaka. I tak się akurat składa, że w Party, tej imprezowej gazecie, jest to całkiem dobrze opisane, więc szok.
Szok.
Więc przeczytam tak w skrócie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. 28-latek, bo tu mówimy o Danielu M. Nie mów jego nazwiska, bo Daniel M., bo on jest oskarżony, nie można mówić nazwiska. Daniel M., syn Zenka Martyniuka.
Okej, spróbuję to zapamiętać.
28-latek nie chciał wpuścić do mieszkania swojej ciężarnej żony Eweliny. To było tuż przed Sylwestrem.
Skandal.
Czajcie, 28 lat, kilka miesięcy temu wziął ślub, żona jest w dosyć zaawansowanej ciąży i nie chce jej wpuścić do domu.
Możecie sobie spisywać na kartkach czy coś.
Policję wezwała, to jest jeszcze dobre, matka chłopaka Danuta Martyniuk, zaniepokojona agresywnym zachowaniem syna. Na tym jednak się nie skończyło, bo podczas interwencji funkcjonariusze znaleźli w domu Daniela marihuanę. Na co to komu, ja nie wiem. Nie był to koniec...
Bo zostało sianko po Wigilii.
Ale śmieszne. Nie był to koniec złych wieści dla króla disco polo. Kilka dni później jego syn został skazany przez sąd w Turku na karę grzywny w wysokości 3300 zł za naruszenie miru domowego swoich teściów i posiadanie narkotyków.
A w czerwcu policja w Białymstoku oskarżyła go o znieważenie policjantów i naruszenie ich nietykalności cielesnej. On wtedy, bo oni tutaj nie napisali tego, ugryzł policjanta, a policjantce groził, że ją zgwałci. Serio. Więc to jest jakaś totalnie głęboka patologia. Daniel M.
Wiesz co, no ale to jest częsty przypadek w takim domu, gdzie rodzice jakby mają w chuj kasy, chcą rozpieścić to dziecko, bo pewnie sami nie mieli tak w młodości.
Że Mhm.
Założę się, że jakby...
Ale Zenek nawet sam o tym mówi, bo on w swojej książce autobiograficznej Życie to są chwile napisał zawsze o tym synu, zawsze miał wszystkie najmodniejsze zabawki i gadżety.
Proszę. A ja też gdzieś czytałem, jak żona się skarżyła, bo ona ciągle jest z Zenkiem w ogóle? Bo oni tak mają sprzeczne te relacje. Ta żona opowiadała, skarżyła się na Zenka, że zawsze zakazywała temu Danielowi jakiejś rzeczy, to wtedy on dzwonił na skargę do swojego ojca. I on mu pozwalał. No kurwa, co to jest za jakaś relacja chora?
Masakra. Znaczy totalnie chora relacja.
Znaczy współczuję tej matce.
Takie totalne patusiarstwo. Teraz ten Daniel jest w Warszawie, z Białegostoku uciekł.
No. O nie, tylko nie to.
I jakby najlepsze jest to, że on na swoim Instagramie robi takie, wiesz, Q&A i ludzie tam mu pytają go o marihuanę i on na luzie mówi, że on na przykład nie pije do maja, ale pali.
Wszystko to ściąga. Cały brud. Ale pali.
Jakby no shame.
No bo on czuje się, wiesz, nietykalny po prostu, tak? Jakby w sensie... Jakby nie jesteśmy święci, okej, ale jeżeli masz problemy z prawem i no to jakby ogarnij się, chyba że masz takie parcie po prostu.
Najlepsze jest to, ale kurwa. Dobra, problemy z prawem raz, ale drugi raz, a i jeszcze on o tej żonie, która jest w ciąży, on utrzymuje, że to nie jest jego dziecko i wyzywa ją od nimfomanek.
A, Jezu, tak, to tak. Widziałem, jakiś screeny wrzucał z rozmów prywatnych, kurwa, jakby kto coś takiego robi?
Jaki?
Nie wiem, chyba w gimnazjum, nie?
Nie wiem, znaczy on ma taki ten mental chyba trochę z gimnazjum. No i to było w party, taki opis ogólny sytuacji. Przechodzimy do Rewi i w Rewi, tak, bo to jest ten sam temat, i w Rewia, wyobraź sobie, bierze w obronę Daniela M.
Tak płynnie. Rewia jakby już mnie nie zaskoczy niczym.
Znajomy z liceum mówi: Daniel może wygląda na rozpieszczonego jedynaka, ale to ambitny i odważny facet. Jestem pewien, że pójdzie na terapię.
Aha. To co takiego osiągnął, skoro jest taki ambitny?
Ojciec kupił mu knajpę w Białymstoku.
I uciekł, żeby zamieszkać w Warszawie.
Tak.
Wyzywa też żonę, nie wpuszcza jej do domu,
Ciekawe. Porzucił dziecko.
poniża ją na forum publicznym. Dalej. Ma duszę romantyka. Serio, tak jest napisane. Widział kawał świata, ma dobry gust. Sława ojca bardziej mu w życiu przeszkadza niż pomaga, bo stracił anonimowość.
Naprawdę? No patrzcie.
Nie wiem, czy chciał stracić anonimowość, bo bardzo jest aktywny na swoim Insta i jakby jest żądny tego.
Tak. I ma konto publiczne.
Tak. Żyje pod presją, ludzie mają wobec niego wielkie oczekiwania, a on wciąż szuka swojej drogi.
Nie martw się, Daniel, nie mam wobec ciebie żadnych oczekiwań.
Ja też. Jakby trudno mieć chyba wobec takiej osoby oczekiwania. No i co? I teraz Daniel jeszcze wszystkim gazetom, które o tym piszą, wyzywa je na Instagramie i mówi, że wszystkich pozwie.
No. Czyli możemy się przygotować już na to.
I'm ready, Daniel, I'm ready.
Przechodzimy do twojego imperium.
Mojego imperium?
Twojego imperium.
Mojego imperium?
Twojego imperium.
A, no. I co w twoim imperium?
Tutaj zawsze jakiś smaczek się musi znaleźć, wiadomo, choć czasami drobny, tak jak dzisiaj. Jest kolumna, która się nazywa Złotouści. Brzmi intrygująco.
Zachęcająco!
No dobra, i mamy tutaj naszą ulubienicę, Julię Wieniawę, czyli największą gwiazdę właściwie świata. No i co? Posłuchajcie, co ma do powiedzenia. O swej otwartości na ludzi. Zawsze byłam taką osobą, która odnajdywała się w każdym towarzystwie. Nawet w skrajnej patologii.
What the fuck? Ej, ale o co chodzi? Jak można coś takiego powiedzieć w gazecie?
No można powiedzieć, no po to się mówi coś takiego, żebyśmy później o tym mówili.
<laughs> Dobra, ale ciekawe, jaką patolę miała na myśli.
Właśnie tak, też mnie coś intryguje, bo dla niej, wiesz, dla Julii Wieniawy patologią może być na przykład brak 3 łazienek w mieszkaniu, nie?
No wiem. Jezu, też pomyślałem o łazienkach. Chcecie siku?
Nie.
Też nie. Dziwne.
No właśnie, jesteśmy ciekawi, Julia. Może byś coś opowiedziała więcej o tej patologii. To może być dobry temat.
Tak. Julia, musimy posłuchać o twojej patologii.
No.
Jesteśmy bardzo ciekawi, jaką patologię, jakie masz patologiczne towarzystwo. Skrajnie.
A może nam po prostu zaprezentujesz?
Zaprosisz z kamerą?
Jakąś patologię stworzysz? Wiesz, to się klika. Już nie możesz być zawsze tak grzeczną dziewczynką, nie?
No teraz jest, ale teraz jest singielką, to teraz mogłaby zaszaleć.
Wiesz o tym. Spójrz na Britney Spears, Paris Hilton. Teraz mogłaby zacząć robić dziwne rzeczy.
Skrajnie patologiczne.
Golić głowę.
Co to jest? O Jezu, jakby zgoliła głowę.
No.
No nie wiem, przemyśl to, Julka.
Warto się zastanowić. Super Express, super gwiazdy. I no jakby po prostu wszystko jest oczywiste, a jak super gwiazdy to musi być nasza ukochana Jessica z Rolnika.
Super, no co mam powiedzieć?
Tęsknię za nią. Powiem ci szczerze, za nią tęsknię.
Ja też totalnie tęsknię za Jessicą.
Nie wiem, dlaczego jej nie ma wszędzie właściwie.
Ona totalnie powinna być gwiazdą.
Ona powinna być gwiazdą. Ja w ogóle nie rozumiem, czemu ona nie ma Instagrama.
Wiem, to jest takie chore.
Jakby ja tego nie rozumiem.
Jakby, jak się żyje bez Instagrama? Jak się jest gwiazdą bez Instagrama?
Nie, nie ma. No, znaczy to właśnie chciałbym powiedzieć, że nie, to nie może tak być, ale jednak nie mogę odmówić, że Jessica jest gwiazdą, tym bardziej, że jest w dziale supergwiazdy. Więc no nie rozumiem, tak mam zgrzyt mam. Mam mętnik w głowie przez to. Nie wiem, co się dzieje. Ale okej, dobra, jakby... Gdy będę miała pieniądze, powiększę biust.
Proste.
Konkret, po prostu konkret, bo jak wiecie, Jessica się nie pierdoli, ona po prostu mówi jak jest, wykłada wszystko na stół, ale zanim dojdziemy do cycków. Jessica wcześniej opowiada o tym, że obstrzykuje sobie usta. Nie spodziewaliście się tego na pewno.
A to nie były naturalne? Dziwne.
Właśnie.
No dobra, ale jakie zdradza tutaj sekrety?
Ale tutaj dziennikarka bądź dziennikarz zadaje pytanie. Jak utrzymać taki efekt? Najlepiej co 2 tygodnie powtarzać zabieg, a w ostateczności co miesiąc.
Co ona sobie tam strzykuje, że tylko 2 tygodnie jej się...
Dobra, poczekaj, doczytam do końca. Nakłuwa się usta igłą w kilku albo kilkunastu miejscach i gotowe. Oczywiście podczas znieczulenia, choć przyznam się, że raz zrobiłam to na żywca. Bolało, ale wytrzymałam.
No to jest twarda dziewczyna, no jakby wiedziałem to od początku.
No nie no, jakby widzieliśmy, co tam robiła z tym sianem i wszystkim. Ale
Ale co ona wstrzykuje w te usta?
czy to jest normalne, żeby obstrzykiwać usta co 2 tygodnie, kurwa?
Nie, co kilka miesięcy co najmniej się robi.
To jest takie...
Ja myślę o obstrzykaniu sobie górnej wargi, tak żeby było więcej.
Dobra, ale nikogo to nie obchodzi.
Nie wiem. Nie wiem. Może was to obchodzi.
Super, teraz wszyscy będą pisać, że ich obchodzi.
<laughs> I jakby byłem na konsultacjach i pierwszy słyszę, żeby 2 tygodnie...
No ale to jest jakby co 2 tygodnie?
Co, na wodę mineralną tam sobie wstrzykuje? Balonik jakiś?
Znaczy to jest dziwne i nie chodzi się na...
Ale serio, to jest mega dziwne.
Znaczy dziwne. Chodzicie, tak? Co 2 tygodnie? Nie wiem, ja bym nie chciał. Znaczy nie, to jest trochę przerażające.
Cycki, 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 cycki.
Gdybym miała pieniądze, to powiększyłabym biust.
A to jakieś 10 tysięcy, więc muszę poczekać. To co, jakaś zbiórka chyba.
No już pojawiła się gdzieś tam, pojawił się głos, żeby utworzyć zbiórkę na cycki z Jessiki.
Ale i warunek jest taki, że najpierw musi założyć Instagrama i wrzucać tam co najmniej jedno zdjęcie dziennie.
Zdjęcie cycków. Cycka. I następnego dnia drugi cycek.
Boże, a jak Jessica stanie się nową Ewą Sonet?
Zajebiście by było. Ja tęsknię za Ewą Sonet, wiesz o tym, więc...
No, to prawda.
Tron jest pusty, Jessica.
Znaczy nie no, poczekaj, Ewa Sonet nadal jest i nadal ma cycki, chyba jeszcze większe niż kiedykolwiek, tylko że nie śpiewa.
No tak, jest już...
Jest gwiazdą international, już nie jest Polish gwiazdą.
Tak, jest gwiazdą erotycznych kamerek, ale tron królowej R&B.
O Jezu, totalnie. Jessica mogłaby zrobić cycki i skowerować i R&B. O kurwa.
No.
Dobra, jedziemy z tym. Ale poczekajcie, jeszcze tutaj dokończymy kilka smaczków. Jessica o sobie. Najbardziej lubię gotować. Robię na przykład pyszną zupę tajską z krewetkami i zwykłe kotlety. Widzicie, czyli i do tańca, i do różańca.
Ale to tak się łączy? Że na przykład mielonego wsadza do zupy tajskiej?
No już przestań być taki konserwatywny, naprawdę. Ale jeszcze musi być pytanie o chłopa oczywiście.
Wiadomo.
A ten ideał i kandydat na męża to jaki musi być? Brunet, wysoki, silny i wysportowany.
Wiadomo.
Do tego odpowiedzialny. I żeby nie był to typ alkoholowy i imprezowy. Tego nie znoszę. No czyli co? Jessica jest po prostu odpowiedzialną, dojrzałą kobietą, wie czego chce.
Ej, do tego opisu pasuje Brad Pitt. Zwłaszcza, że on po terapii nie pije już alkoholu. Brunet, silny, wysportowany, odpowiedzialny. Tyle dzieci przecież mu ta Angelina...
Ukradła?
No nie ukradła właśnie chyba ten. Przyniosła do domu. Ale komu ukradła? Wiesz coś o tym?
No ludziom.
Życie na gorąco. Martyna Wojciechowska. Nowe imię? No i tutaj jest wspaniała historia z życia Martyny Wojciechowskiej, która przeżywa chyba jakąś drugą młodość, mam wrażenie. I Martyna otóż zmieniła swoje imię i ma teraz na imię Martyna.
No. To jest taka historia trochę jak z chwili dla ciebie.
Tak, to jest ta historia właśnie, za którą się dostaje 50 zł.
Tak czuję to. Dobra.
No ale do rzeczy. Niewiele osób wie, że urodziła się jako Marta Eliza Wojciechowska.
Wiedzieliście?
Jednak od lat używała imienia Martyna. Robiła to zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Do tej pory to Marta Eliza podróżowała na krańce świata, a teraz będzie Martyna. Mówi Martyna. <laughs> Zamieniłam opiekunkę ogniska domowego, to jest znaczenie imię Marta w języku aramejskim, na wojowniczkę. Imię Martyna pochodzi od Marsa, boga wojny. To jest wytłumaczenie jej zmiany imienia na imię,
Boże, ale tym ludziom bogatym się nudzi, nie?
którym jest w ogóle, wiesz, jesteś Martyną Wojciechowską i jakby wszyscy o tym wiedzą i pewnego dnia budzisz się i mówisz: o, pójdę do urzędu i będę załatwiała mnóstwo papierologii, żeby mieć tak samo na imię.
Kto wpada na takie pomysły? Chcę być Martyną Wojciechowską. I kurwa jeszcze... A później na koniec jeszcze pójdę do życia na gorąco opowiedzieć o tym, że chcę mieć imię od Boga wojny.
What the fuck? Co się wydarzyło? Ale ja tutaj chciałem zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, bo Martyna Wojciechowska...
Dużo. Dużo. Tak. Czyli Marta Eliza.
No nie!
Ale już nie.
Czyli Martyna.
Sorry, przepraszam.
Martyna z tych Martyn Wojciechowskich tutaj mówi o znaczeniu wojowniczka.
Aha, a jak myślimy o wojowniczce, to jest tylko jedna.
To myślimy o Gosi Andrzejewicz, bo ona jest wojowniczką.
Bo nigdy się nie podda.
Swoją wartość zna.
Dokładnie.
Także myślę, że możemy zaryzykować stwierdzenie, że
Znaczy ja mogę... No, powiedz.
Martyna w hołdzie Gosi Andrzejewicz.
No właśnie tak, o to mi chodzi, że ona coś tutaj coś pokićkali w życiu na gorąco. To nie jest jakiś Mars, tylko to jest Gosia Andrzejewicz po prostu.
Tak, coś jakieś tam. Tak, po prostu zrobiłaś to dla Gośki.
Tak.
No jakby...
To możemy zrozumieć. To akurat ja zrozumiem to.
Znaczy ja to szanuję.
Więc jeżeli...
Też myślę o zmianie imienia na Martyna, powiem ci teraz.
Teraz już tak.
Tak sobie pomyślałem, że może sobie zmienię. Co myślisz?
Nie. No, co tam?
Ja cały czas myślę o zmianie <laughs> imienia. Naprawdę, myślę, żeby się nazywać Martyna.
Dobra, muszę już wyłączyć Patryka, bo się przegrzał, wybaczcie.
Chcę być Martyną.
Chcesz być Gosią.
No tak, ale Martyna jest Gosią, więc jeśli będę Martyną, to będę Gosią.
Iskrzy.
Gdzie?
W twojej głowie.
Oj, tam już nie ma co iskrzyć.
Dobra.
Co? A, kciuki.
Kciuki. Ale powiedz po co.
No, żebyście nas lajkowali, followowali i... A wiem, na co wpadłem teraz.
No.
Żeby dodawali dzwoneczek na YouTubie. Wiesz, co to jest? Że jak dodadzą ten dzwoneczek, to jak coś dodamy na swoje konto, to oni dostaną powiadomienie na przykład na telefon komórkowy.
No patrzcie. Szaleństwo.
No, to taka technika, widzisz, jak poszła naprzód?
Nie wiem, nie wiem. Niedługo jeszcze, wiesz...
Niedługo nie wiem co.
Niedługo będziemy latać w kosmos.
No, do tego to dojdzie.
No. Jezus.
Daj spokój.
Ach, dobra.
Dobra. <laughs> Humor, humor.
Dobra.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia za tydzień i widzimy się w internecie.
No, papa.